Cześć, jestem Kasiulcia i witam Was bardzo serdecznie w kolejnym odcinku Siedmiu Grzechów Głównych, 21 grudnia, 21 odcinek Sims Masa. Ja to nagrywam 20 grudnia, bo troszkę się, słuchajcie, nie wyrobiłam. Miałam już wcześniej ponagrywać do końca 24 odcinki, ale no niestety nagrywam je, słuchajcie, dzisiaj, więc jestem całkiem na bieżąco, przeczytałam trochę komentarzy, będziemy sobie zaraz rozmawiać o kilku sprawach, natomiast na początek będziemy robić house tour, ponieważ są zmiany w domku, słuchajcie, nawet całkiem spore. W domku jak w domku bardziej chodzi o pokoje dziewczyn, ponieważ są już gotowe na ich nastoletni etap, który w tym odcinku będzie miał miejsce. Także co, wchodzimy sobie do domu i zobaczymy, co tutaj mamy na starcie, jeśli chodzi o zmiany. Na starcie mamy tutaj Selenę i zobaczcie, pierwsze prezenty pod choinką już się pojawiły, także fajnie. Będziemy sobie tutaj może otwierać takie ostatnie jakby okienkę kalendarza adwentowego właśnie w formie prezentów. Dzieci będą otwierać, zobaczymy, może tak zrobimy, jeszcze nie podjęłam decyzji. No i tak, tutaj więcej nic się nie zmieniło, ale moi drodzy, zmiany bardzo duże tutaj, zobaczcie, dziura w suficie. Okej, tak chyba ma być, nie jestem pewna. Nie planowałam tej dziury. <laughs> Chyba tak ma być. W każdym razie mamy tutaj stół, nie mamy już tych drzwi, nie mamy tego okna takiego, znaczy nie, to nie było okno, to były drzwi i okno było w sumie tu. Mamy otwartą przestrzeń, stół, słuchajcie, postawiony w ten sposób, chyba jest funkcjonalne tamto krzesło w szczycie, muszę to sprawdzić, ale zobaczcie, mamy teraz dużo więcej miejsc, mamy świąteczność, możemy sobie siedzieć przy stole, słuchać jak stary gra na pianinie. No i słuchajcie, najważniejszy punkt to jest po prawej stronie i już się odwracam i wam to pokazuję. Zobaczcie, tutaj mamy przepiękny kącik, można to nazwać kącik? No, powiedzmy kącik. Kocham ten kącik, uwielbiam. Kominek bardzo ładny, marmurowy, tutaj marmurowy stół, marmurowe tam są blaty, więc to fajnie pasuje. Biało-czarna taka stylizacja, biało-czarny styl, kolorystyka, właśnie, jestem, słuchajcie, nieogarnięta dziś, ale to nic nowego, zawsze jestem nieogarnięta. Piękna choinka, okej, może prześwituje jej konar i nie ma bombek, ale po prostu tak mi się jej kolor podoba, że ona tu będzie stała taka bez ozdób. No i co, różne pierdółki, drewno, lampiony, tutaj piękne poduszki, tutaj mamy jeszcze dzbanuszek i to takie zmiany, słuchajcie, w naszej jadalni. Zobaczycie później, jak to wygląda, wiecie, z tej perspektywy, jak się gra, nie na tabie, ale na tą chwilę, wiecie co, uwielbiam to miejsce. Mega, ale to mega mi się podoba. Nie wiem tylko, co tutaj z tym sufitem. No niby jest tutaj to okno przeszklone, bo to było. Tutaj powiedzmy, że takie jakieś, nie wiem, podtrzymania tego się wydarzyły. Muszę usunąć ten kwadrat taki. Nie wiem, co to jest. Jakaś listwa, nie listwa, ale to już się ogarnie.
Matko jedyna, tego tu nie powinno być. Słuchajcie, zapomniałam schować, bo to jest prezent świąteczny od Kimberly do Brandona. Ona mu kupiła taką właśnie tarczę, ale ja ją tutaj na chwilę tylko wstawiłam, żeby schować do wyposażenia rodziny. No i zostawiłam, także schowam ją, ale już widzicie, jaki prezent będzie miał Brandon od Kimberly. Okej, kochani, żeby tutaj 500 godzin film nie trwał, bo naprawdę chciałabym, żeby on był super krótki, lecimy do góry i ja wam pokażę pokoje dziewczynek. Dlaczego stwierdziłam, że zrobię je teraz, mimo że są jeszcze w wieku nie nastolatkowym, dlatego że za chwilę w tym odcinku będą nastolatkami i już nie będzie kiedy ich zrobić. Także pokoje są już gotowe, są rozdzielone, tak jak mówiłam w poprzednim odcinku, pokój po Jasinie będzie Hailey, a pokój dziewczynek dwóch będzie pokojem Seleny. I tak, pierwsza zmiana to tutaj mamy garderobę. Teraz z przedpokoju się wchodzi do garderoby i ona jest dwóch dziewczynek. One mają wspólną jakby garderobę, są po prostu dwie szafy i to tyle. Nie ma już przejścia do pokoju tutaj z prawej, Boże, jakiś hałas w domu. Jest tylko takie właśnie wejście. I słuchajcie, pokój naszej Hailey, wróć, Seleny, wygląda w ten oto sposób. Jak widzicie, kolory zostały, czyli różowy, kwiatki i tak dalej, piękne łóżko, misiu. Tutaj mamy taki stoliczek nocny z jakimiś pierdółkami. Mamy gitarę nową, którą tutaj rodzice kupili Selenie. Mamy biurko, które było, tylko po prostu są jakieś tam pierdółki pododawane, takie bardziej właśnie Seleny, nowe zasłony, ozdoby jakieś tam nowe. Po lewej stronie jest oczywiście, słuchajcie, sztaluga, w którą tutaj na pewno, z której będzie korzystała sobie Selena. Mamy fajną tutaj choinkę. No po lewej stronie, zobaczcie, mamy komodę, telewizor, różne w ogóle kot mi chrapie, słuchajcie, Tosia śpi na moim biurku i chrapie. Mam nadzieję, że jest to niesłyszalne, ale jeżeli słyszycie, to I'm so sorry. Tak będzie, słuchajcie. Wracając, mamy tutaj taki kącik z telewizorem, mamy tutaj, słuchajcie, kącik, który jest przeuroczy do malowania, do rysowania i fajny, i do czytania też książek, bo fajny fotel wygodny, tutaj taki po prostu stoliczek, na którym stoi też taka, jak to nazwać, nie sztaluga, nie wiem, podkładka do rysowania, powiedzmy tam na dole są jeszcze jakieś kredki, nie kredki i tutaj te lampki. Wygląda to według mnie bardzo uroczo i fajnie, także ja jestem fanką pokoju Seleny. Wydaje mi się, że do niej pasuje, że będzie ona zadowolona i że będzie się dobrze czuła w tym pokoju. No i teraz przechodzimy do pokoju Hailey, który jest moim po prostu ulubionym pokojem chyba na świecie. Kocham ten pokój. Nie wiem, tak mnie natchnęło i tak zrobiłam. Uwielbiam go. Także wchodzimy, słuchajcie, tutaj i jak widzicie mamy choineczkę, mamy piękny stoliczek, mamy kanapę. Tutaj jeszcze wisi taka piękna lampa. Z lewej strony mamy łóżko, bardzo wygodne. Tak wygląda na takie mega wygodne, wysokie, gruby materac, poduszki piękne, jakiś misiu. Tutaj takie, jak to tam, szafeczka, nie szafeczka, półeczki, jakiś taki coś. Tutaj mamy lampę i nie wiem, czy to pampas, czy coś, no jakaś tam roślinność. Z tej strony mamy po prostu biureczko, komoda, telewizor, różne pierdoły. Jak widzicie, kolory są raczej takie stonowane, neutralne, no ale Hailey lubi też takie kolory, ona się dobrze tutaj czuje. Jest kilka takich troszeczkę dziecięcych bardziej może gadżetów, nie gadżetów, jak na przykład te lustro w kształcie gruszki, jakieś widzicie tutaj notesy, nie notesy, tutaj trochę perfum, jakieś takie figurki, także tak to się prezentuje. Nie ma za dużo rzeczy, bo Hailey na przykład jest raczej minimalistką, mniej to znaczy więcej u niej, natomiast Selena lubi dużo pierdół. Także tak, zobaczcie, prezentuje się pokój w rzucie z góry, a tak prezentuje się pokój Seleny. Koniecznie dajcie znać, co sądzicie o tych pokojach, czy wam się podobają, który bardziej, czy dobrze tutaj dobrałam pod dziewczyny wystrój i w którym pokoju wy byście chętnie zamieszkali. No i zobaczcie, z tej perspektywy tak wygląda ta garderoba. Stwierdziłam, że tak będzie lepiej, bo tutaj już w tych pokojach nie byłoby miejsca jeszcze na szafy, także dziewczyny mają tutaj tylko takie, wiecie, jakieś tam, nie wiem, bielizna, skarpetki, takie rzeczy w tych swoich komodach dwóch, a reszta rzeczy jest po prostu we wspólnych szafach. Także tak, dobra, słuchajcie, moi drodzy, na szybko tylko powiem, co się działo. Tutaj siedzi Hailey, która właśnie dobija swoją dziecięcą aspirację. Tutaj zobaczcie, 10. poziom umiejętności i będzie miała wbitą łobuziaka, więc super, bo jutro są urodziny. Reszta tak, hej, Selena jest wbita na maksa, więc tutaj już nic nie robię. Kimberly jest wbita na maksa, ale ona nie ma, wiecie, tutaj presji żadnej, po prostu jest wbita. I jeśli chodzi o Brandona, to musimy mu wbić mentorowanie, ale wiecie co, on nie może na skrzypcach mentorować Selenie, bo on nie umie grać na skrzypcach, więc musimy poczekać, aż Selena będzie nastolatką i zagra sobie na tej pięknej gitarze i wtedy Brandon zrobi jej mentorowanie i on będzie też już zakończony. Słuchajcie, nie powiedziałam wam najważniejszego. Zobaczcie, Hailey już sobie tutaj śpi, wbiła tą aspirację, także jesteśmy tutaj już zadowoleni. Zobaczcie, kto oczywiście śledzi mnie na Insta, to już o tym wie, ale tutaj to łóżko jest stworzone z kanapy. Zobaczcie, tutaj mamy kanapę, która przepięknie gra mi tutaj z tym materacem i wygląda to idealnie po prostu, to łóżko z kanapy i z materaca. Także taki mały tip do Was, jeżeli macie właśnie jakąś fajną kanapę, to może z jakiegoś materaca uda Wam się też zrobić fajne łóżko. Jeżeli nie próbowaliście, koniecznie spróbujcie. No i co? I też pewnie pojawią się pytania odnośnie modów, czy Katarzyna poda mody i tak dalej. To słuchajcie, mody do poprzedniej wersji domku, czyli z tymi pokojami, wiecie, Jasina, tutaj dwóch dziewczynek i tak dalej, macie już prawdopodobnie na Discordzie, więc tam koniecznie sobie sprawdźcie. Natomiast te mody z tych pokoików stwierdziłam, że udostępnię moim wspierającym, jako chciałabym im podziękować za to, że mnie wspierają, mimo że mnie tyle czasu nie było na YouTubie. No i od tego takiego nie najniższego poziomu, a tego trochę wyższego będziecie mogli dać mi znać, jeżeli będziecie chcieli te pokoiki, to wam spakuję i po prostu wyślę. Także tak się umówimy.
Więc jeżeli mnie wspierasz od tego poziomu drugiego, to odezwij się prywatnie, screen oczywiście z tego, że mnie wspierasz i będą mody wysyłane. No słuchajcie, mamy 12, niedziela, dom wariatów, przyszła Alice, postawiła tu liczydła i siedzi. Dziewczynki zjadły właśnie obiad. Widzę, że tutaj coś już śmierdzi, ale to chyba kogoś bąk, bo nie z talerza. I co? I jest godzina 12 po 12, więc zaraz będziemy się zbierać. Urodziny są, słuchajcie, o 14. Jeżeli dobrze widzę. Tak, o 14 na tym takim dziwnym placu zabaw. Cały ranek mamuśka nasza piekła ciasta, tak naprawdę. I zobaczcie, na tą chwilę mamy na pewno szarlotkę, czyli przysmak Brandona i ulubiony przepis Kimberly. Mamy dyniowe ciasto, mamy naleśniki, to teraz taką na śniadanie, no i bułeczki jagodowe, no i mamy dwa torty. Jeden tort to jest tort biały, który upiekła mama i on będzie dla Hailey, a ten będzie, który upiekł Brandon, dla Seleny. Są świeczki, więc nikt ich nie powinien wziąć. I co? I czekamy, aż pojawi się komunikat o podróży na urodziny. Zobaczymy, jak to będzie. No i też ktoś z was w komentarzu napisał, żeby może zaprosić tych wszystkich znajomych na urodziny i ich też od razu postarzyć. O Boże, czy ty się przytulasz ze śmietnikiem? Matko, jedyna tragedia. Przesadziłeś, dziewczyno. Mamy, słuchajcie, zaproszenie. W sensie zaproszenie, no nie zaproszenie. Poinformowali nas, że mamy urodziny. Okej, niechciany prezent. O Jezu, co ty piszesz w ogóle, dziewczyno? Ja tu jadę na urodziny. Okej, okej. Klikam okej. Słuchajcie, klikam ok. Jeszcze w ogóle mamy niedzielne nabożeństwo. Ale wiecie co, nie pamiętam, jak to się robiło z tą podróżą do kościoła. Gdzie ja to klikam w ogóle? Przyszła Ivory. Nie wiem, co ona tu robi. Gdzie są nasze urodziny, ja się pytam. Tak, zakończyć wcześniej nabożeństwo. Jezu, 14 i nie ma tego. O Jezus, nareszcie. <laughs> Ale tak po 14? Zaczynajmy, lecimy. Matko, chyba od razu będziemy dmuchać świeczki. <laughs> Chociaż wiecie co, wymyśliłam sobie, że w tym odcinku zobaczycie tylko dziewczyny tak z góry. Po zdmuchnięciu świeczek nie będziemy wchodzić do kasy, nie będziemy nic klikać, tylko w następnym odcinku sobie zaczniemy od zmienionych dziewczyn. Ja sobie na spokojnie po nagraniu tego odcinka je przerobię, no i wtedy w następnym odcinku zobaczycie, jak dziewczyny będą wyglądać. Tak sobie to ułożyłam, mam nadzieję, że się zgadzacie. No nie macie w sumie innego wyboru, bo <laughs> już tak postanowiłam. I tak musi być. Ja pierdzielę, nie wzięłam tych rzeczy z lodówki, tych wszystkich tortów. Jezu, dlaczego? Zapomniałam tyle dzisiaj. Słuchajcie, Kimberly gotowała, piekła to wszystko, a my zapomnieliśmy. O matko, babka w formie ducha. <gasps> Czerwona, czemu ty taka czerwona jesteś? Matko jedyna, ta z tymi na twarzy. Wszyscy po prostu ubrani tragicznie, nie przebrani na te urodziny. Ja zwariuję, słuchajcie.
Wszyscy patrzą się na Kim i jej gratulują. I jest w ogóle śnieżyca, słuchajcie. Chyba to będą urodziny życia, słuchajcie. Coś mi się wydaje, że to będą urodziny życia. Ja muszę przebrać wszystkich, żeby oni nie zamarzli. To pierwsza rzecz. Dobra, nie ma naszego ojca. Ojciec jest w domu. <laughs> Przenieś Sima o imieniu Brandon tutaj. Mam nadzieję w ogóle, że tu gdziekolwiek jest miejsce, żeby ugotować albo upiec torta. No nie ma. Co to w ogóle jest za A nie, jest grill, okej. Ale nie ma żadnego tego, chyba że pod spodem jest. Nie, tu są łazienki. Gdzie ja w ogóle, słuchajcie, zorganizowałam te urodziny, to jest hit. Także ja muszę chyba na szybko kupić kuchenkę i upiec tort, bo my nawet nie zrobimy sobie, słuchajcie, świeczek tutaj. Katarzyna dała ciała, są goli ludzie. No trudno, trudno. Poprzebierałam tego, kogo się udało przebrać. Ojciec, jesteś w złym stroju, to ciebie też przebierzemy. Proszę, żebyś się prezentował. Zobaczymy, co robią dziewczyny. Ta jest w ogóle źle ubrana. Ja myślę, że możemy od razu pozapraszać naszych znajomych tutaj do spędzenia czasu. Na pewno D'Angelo, na pewno ty. Na pewno ty. Nie wszyscy pewnie przyjdą. Dużo osób pewnie odpuści sobie. A czy Selena kogoś znasz? Selena Bertę zna. Tego też, to on zaraz może przyjdzie. Selena też zna, zobaczcie. Kilka osób, także niech ona wykona połączenia. Kto do Brandona? O Jezu. Dobrze cię słyszeć. Brandon chce tylko zapytać, czy twoim zdaniem Zofia Yamatoto to osoba warta bliższego poznania jako przyjaciółka? Sprawia całkiem miłe wrażenia. Warto spróbować, gościuwo. Teraz my na urodzinach jesteśmy dzieci nasze. No, więc prezentami na urodziny naszych dziewczynek są ich pokoje wyremontowane. To jest prezent od rodziców. Zaraz tu będzie Berta, także widzę, że dziewczynki już tutaj obdzwaniają znajomych. Ja im dam zadzwonić i będę zaraz, o, D'Angelo zaraz tu będzie. I jak oni tutaj poobdzwaniają towarzystwo, to ja upiekę torta, w sensie kupię, wiecie, jakiś kurde kuchenkę, żeby tego torta upiec. Ale widzę, słuchajcie, że miksolog driny robi. Mamy miksologa na urodziny. <laughs> Także miksolog jest. Powinien być jeszcze żywieniowiec, który by nam tutaj na grillu grillował. No dobra, mamy kuchenkę. Mamuśka, niestety musisz się poświęcić. Mamuśka się zacięła. Mamuśka, musisz się poświęcić i upiec torta. I będzie jeden tort dla wszystkich, żeby już nie kupować takiego standardowego. O matko, nie mamy lodówki, ale chyba tort bez lodówki się dało piec kiedyś. Jezu, nie da się bez lodówki upiec torta. Jeszcze lodówkę muszę kupić. Ciasto smaku maczy. Ty w ogóle, jak ty nie zamarzniesz, kobieto, ja chyba ciebie ubiorę, bo mi ciebie jest szkoda. Dobra, masz swój piękny strój. Okej, mamuśka już idzie, będzie piekła torta na szybko. Co robi Selena? Słuchajcie, Selena jest na drabinkach, jest Berta w jej grupie. Jeśli chodzi o Hailey, to Hailey gada z Noelem. Zobaczcie, D'Angelo zniszczył domek. Bardzo nieładnie.
Dzieci, bawcie się razem w piratów. Nie wiem, kto tam dokładnie jest w grupie Hailey, ale się bawcie, a Selena ze swoją grupą bawi się w piratów tutaj obok. Zaczynają tutaj, słuchajcie, odwalać jakieś zjeżdżanie, więc jest git, Selena też. Chyba tylko dwie osoby w piratów się mogą bawić, bo widzę, że tutaj jeden taki stoi na środku jak kołek. Gdzieś poszedł. Mamuśka, upiekłaś tego torta, czy nie? Pokaż, bo żeby nikt nie zjadł, tylko jeszcze pieczysz. Okej! Git, mamy torta, ludzie, nawet nie próbujcie mi tu nic zrobić. Dodaj świeczki. Dodaj! Dobra, mamy świeczki. I teraz tak, czy można... O, przyszła baba. Nie waż się dotknąć, ja zabieram tego torta, bo widzę, że ta już tutaj przylazła z łapami. Jest, wypowiedz życzenie. Czy można by było na przykład tym dzieciom, te dzieci postarzyć przez tort? Chyba nie. A jest, postarz sima. Zobaczcie, możemy postarzyć sobie dzieci. Więc zacznijmy od takich mało interesujących simów. Nie wiem, czy oni tam przyjdą do tego torta. Podejdź tutaj razem, podejdźcie, bo za moment chłopiec będzie miał urodziny bez was. Zobaczcie. Jeee, pierwszy dzieciak się postarzeje. Jak się nazywasz? Kasjan. Kasjan się postarzeje. Matka, dodaj świeczki. Nie bierz kawałka. Ej, czemu nie można dodać świeczek? <gasps> Świrze! Ja pierdzielę. No nie wierzę. Nikt się nie skupił na tym urodzinowym. Zaraz zobaczę go. No nie, no tort. Mam nadzieję, że ty pieczesz torta. Pokażcie mi go. Jak ty tam byłeś, Kasjan? Kasjan, zobaczcie, jaki dżentelmen, jaki ma swetr, jaki ma ten bakecik, jakie dzwony. Super gościu wyglądasz, naprawdę. Zaraz będziemy dmuchać kolejnemu dziecku świeczki, tylko mam nadzieję, że baba upiecze mu torta. Dobra, mamy torta! Dawać mi! Dodaj świeczki. Mam nadzieję, że nikt mi się tutaj nie w paradę, nie wtrążoli. Jest jakiś bezdomny. Oczywiście, że przyszedł na darmowe ciasto. Cudownie. Matka, dajemy teraz postarzanie kolejnej osoby i to będzie na pewno D'Angelo, bo jestem ultra ciekawa, jak on wygląda. Bezdomniaków, wynoś się stąd. Ile tu jest ludzi, drogi Boże, jest D'Angelo. Uwaga, dmuchaj, chłopaku. Jeee, szkoda, że nie zrobiłam zdjęcia, tu wszyscy byli. Tylko żeby nikt mi nie wziął. Dodaj świeczki. Bo ty, ja już widzę, że się pchasz mi tutaj. Dobra, matka dodała, jesteśmy bezpieczni. D'Angelo, jak ty wyglądasz? No i co, fajny czy nie fajny ten D'Angelo? Ty, taki bardzo ciemny się zrobił, nie? On był dużo jaśniejszy, pewnie przez skina. Ale zobaczcie, fajny D'Angelo, na pewno tutaj będzie fajny sim z niego. Następnie postarzamy sobie może Eta. Weźmy tą Bertę Piętę, a potem Rolanda postarzymy, jeżeli się uda na szybko. Tylko Berta niech podejdzie, widzę, że to trochę trwa. Matka poszła pić, ale matka nie ma picia. Berta, dmuchasz! Jeee!
Dodaj świeczki szybko, żeby nikt nie sięgnął. Berta Piętka! Jej, jakie urodziny dzieci mają fajne. Zobaczmy na Bertę Piętkę. Wow, zobaczcie, jaka diwa. Fajna Berta Piętka. Bardzo mi przypomina tą taką z wampirów simkę, bo ma tą samą fryzurę, pewnie dlatego. No i ostatni w kolejce, ten bez twarzy. No słuchajcie, ten problem z tą twarzą to jest straszne, ale wiecie co? Postarzmy go, być może odzyska twarz wtedy. Mówicie, że to jest też problem przez te rzęsy, brak rzęs EA. I ja dzisiaj ściągnam nowy mod, także zobaczymy na brak rzęs. Być może zadziała to. O Boże, oni się tu całują obok. I zaraz będziemy, słuchajcie, postarzać nasze dziewczynki, bo tutaj już jest mega biba. Widzę, że jest tak dużo osób, że po prostu wszyscy bezdomni z okolicy przyszli poświętować. Będziesz się postarzał, gościu, czy mamy dziewczyny postarzać? Podejdź tutaj razem. Ja już postarzam, słuchajcie, dziewczyny, bo się boję, że zaraz impreza nam się zakończy. Więc co, zaczynamy od Seleny, słuchaj. Selena, wypowiedz życzenie. Dawaj, gościu, złaź z tych drabinek. Idziesz dmuchać świeczki. Te dzieciaki się postarzy potem jeszcze, ewentualnie jak starczy czasu. Jest nasza Selena. Słuchajcie, będą zdjęcia, tylko ja muszę usunąć z nad głowy te znaczki. Dobra, znaczków brak. Ja się tu ustawiam do zdjęcia. O, ja zdjęcia robię. Jak ty ładnie wyglądasz, matko jedyna. Pięknie. O matko, matka, wariatko, nadmucha. No matka po prostu zepsuła nam zdjęcie urodzinowe. No trudno, matka. Życie, życie, ja nie będę cię obwiniać. Schowajmy to, ponieważ zmienia się Selena. Uwaga, uwaga, ludzie! A zanim ludzie, to matkę tylko kliknę, żeby matka już tutaj nam dodawała świeczki urodzinowe, bo zaraz nam zabiorą torta. Uwaga, mamy Selę. Aha, musimy jej wybrać. Kurde, a możemy tak wylosować? Śmietnikarą jesteś? Jesteś leniwa i niechlujna. Dobra, dajmy jej kreatywność. Malarka, zdecydowanie ona lubi malować, więc ona będzie malarką, niechlujną i leniwą. Dajcie znać, czy powinnam zmienić jej te cechy. Na pewno, bo ona taka nie jest. Także dajcie znać, jakie dwie cechy pasują według was Selenie. I zobaczcie, ona już tutaj jest, w jakiej fryzurze odważnej. <gasps> Wow, ja robię zdjęcia. Jakie usta duże, dziewczyna! O kurde, jaka ładna nam wyszła. Ja jestem zachwycona. Robię zdjęcie. Ta jaka muma. <laughs> Wariatka. No zobaczcie, Selena wygląda super. Bez skina, jak super wygląda. Jezus, jasny. Matka, dodawaj te torty. A to już są świeczki, nie? O, ta dodała wariatka. Dobra, teraz Hailey, ty podchodzisz tutaj wszyscy razem. I Hailey, słuchajcie, wypowiada życzenie. Jestem tak ciekawa, jak ona będzie wyglądać. Matko, dało ją. Mina bardzo piękna. Jej, Hailey, dmuchaj.
O matka Kamina. O, uroczo. Sorry, że ja tak zatrzymuję co chwilę, muszę zrobić zdjęcia, wiecie jak jest. Idziemy teraz z nią. Zobaczcie w ogóle jaka biba, ile tu jest ludzi, jakie są fajne urodziny. Muszę zrobić zdjęcie dla upamiętnienia. Jak dużo było ludzi na urodzinach. Pełno bezdomnych i innych ludzi, to tam nieważne. Liczy się, słuchajcie, ile ich jest. Okej, mamy, słuchajcie, Hailey. No i co ona tutaj miała? Adaptka recyklingu, druga cecha to kulturalna. No w sumie okej, ale też dajcie znać, jakie dwie cechy pasują według was do Hailey. No i tak, myślę, że ona na tą chwilę albo popularność, o, nastolatkowy, co to jest? Zobaczcie, ja nigdy tego nie robiłam. Swojscy simowie szybciej nawiązują przyjacielskie relacje z innymi nastolatkami. What? Skąd to? Z czego to weszło? Szybkie życie, okej. A tu? Darzona podziwem. Na osiąganie celów nastawiona. Okej, to chyba nie do końca do niej. Myślę, słuchajcie, że darzona podziwem albo szybkie życie. Weźmy może, nie wiem, napiszcie mi, która bardziej według was cecha pasuje do Hailey. Myślę, że darzona podziwem. Jak najbardziej. No i oczywiście też czekam na propozycję cech naszej Hailey. Tymczasem zobaczmy, jak ona się prezentuje. Na jedenastce, no na tabulatorze po prostu. Zobaczcie, jaka Hailey! Ale ona ma rzęsy z EA. Dlaczego ten mod na No Lashes nie zadziałał? Zobaczcie, jaka ładna. Nie no, dziewczyny są po prostu cudo. Usta takie giga wielkie, noski fajne, bródki takie krótkie. Myślę, że dziewczyny będą wyglądać bardzo fajnie. Tylko w następnym odcinku sobie je przebierzemy. Gdzie jest Selena z czarnymi włosami? Tutaj stoi, zobaczcie. Ona jest sztosem, fajnie wygląda, trochę jak Śnieżka, ale Hailey jak się ją przerobi, to też myślę, że będzie super wyglądała. Po prostu ta fryzura troszeczkę jej tutaj odbieram, w ogóle nie wygląda jak ona, nie jest sobą. No, także moi drodzy, na tym będziemy powoli kończyć nasz odcinek. Mam nadzieję, że wam się podobały urodziny dziewczyn i napiszcie koniecznie o tych cechach, jestem bardzo ciekawa. A tymczasem trzymajcie się, życzę wam miłego dnia, wieczoru, weekendu, w zależności od tego, kiedy mnie oglądacie. I do następnego, do jutra, pa pa!